Czyli zobaczcie, jak trudna praca jest z talentem, bo jeżeli talent uczy się szybko, to wystarczy, że spieprzymy coś na początku i jest dramat. I to profesor Huciński zawsze mówił. Mówi, Tomek, czemu my jako środowisko cały czas poprawiamy zawodnika, zamiast nauczyć dobrze? Nawet jeżeli mówimy o talencie, no to yy, któreś z badań wskazują, że średnio dziecko potrzebuje około tam dwóch tysięcy powtórzeń działania jakiegoś ruchowego w różnym środowisku oczywiście, bo zmienność środowiska przyspiesza procesy nau-, naucz-, na-, nauki, a talent potrzebuje około sześćset do dziewięciuset powtórzeń działania, żeby to zostało faktycznie na to nadpisane. Czyli zobaczcie, jak trudna praca jest z talentem, bo jeżeli talent uczy się szybko, to wystarczy, że spieprzymy coś na początku i jest dramat. I to profesor Huciński zawsze mówił. Mówi, Tomek, czemu my jako środowisko cały czas poprawiamy zawodnika, zamiast nauczyć dobrze? Przecież poprawiać jest podwójne myślenie. Myślę o sobie w tył, że już mam pewien nawyk, więc muszę z nim yy, walczyć i muszę się nauczyć nowego. Więc dlaczego nie wtedy, kiedy dziecko ma pięć dwanaście lat, kiedy jest totalnie jak gąbka, uczy się wszystko, neurony lustrzane, cuda na kiju, dlaczego my wtedy uczymy źle? Wiecie dlaczego? Bo chcemy grać. Bo liczy się wynik instytucji i mój, wykorzystując dzieci do swoich korzyści. Dziecko dostaje dużą powtarzalność i dziecko dostaje jeszcze co? Głębokie rozumienie siebie. Czyli dziecko dostaje uważność o sobie. W piłce nożnej jest wielkie odkrycie od roku, dziecko w centrum. Tylko jeżeli dajemy dziecko w grze, pośród tego, że jest piłka, są kierunki gry, jest zmienność partnerów, boiska, przeciwników, jest tak dużo bodźców, to dziecko nie jest w centrum, tylko jest kawałeczkiem jakiegoś przebiegu tego wszystkiego, co się dzieje wokół niego. Dziecko w centrum to znaczy, że ja jestem najważniejszy, ja mam mieć czas, miejsce i mam myśleć o kim? O sobie. I analityka to daje. Jeszcze prościej, bo ja czasami za trudno mówię. Forma analityczna jest tym wszystkim, co trener chciałby powiedzieć zawodnikowi. Tylko że gadanie do zawodnika nic nie daje, a praktyka własna, wzajemne nauczanie, dyskusja w grupie daje wszystko. Rozwinę i wrócę. Gry. Trener dał grę. Co dostał w zamian lub co powinien dostać w zamian? Jeszcze raz chcę, bo ja będę tak dwa kroki, za, krok, krok do przodu, dwa kroki w przód, krok w tył. Trener steruje procesem. Dał grę, co dostał? Sterowanie. Wybrałem grę. Zgadza się. Dostałem dużą intensywność i co muszę jeszcze dostać? Duża zadaniowość. Te dwie rzeczy będą definiowały, czy jestem w procesie szkolenia i uzyskam efekt treningowy. Czy refleksja z tego będzie taka, że na kolejną refleksję dziecko pójdzie do domu i mu się przypomni, co było w treningu.
Nie ma żadnych, znaczy oczywiście są momenty, w których możemy zastosować jakieś tam gry naturalne i tak dalej, swobodne, ale moim celem w szkoleniu jest dać dużą intensywność przez określony czas i dużą zadaniowość. I oczywiście tu jest y, fajna znowu rzecz się składa, że licząc grę z piłką od jeden na jeden do trzy na trzy, sześć na sześć, dziewięć na dziewięć, jedenaście na jedenaście, zadaniowość maleje, jeżeli mówimy o grze z piłką. Ale zadaniowość rośnie, jeżeli chodzi o grę bez piłki. I teraz w żadnej polskiej, z profesorem od dwa tysiące dwunastego współpracując, szkoląc po Polsce, pytamy trenerów piłki nożnej, ręcznej, siatki, kosza. Ja nie wiem, czy do tej pory ktoś wie. Jaka jest definicja piłki nożnej, koszykówki ręcznej? Jak ja tak powiedziałem profesorowi, powiedział, ja ci dam gra zespołowa. I co? Bramki są dwie, a piłka jest okrągła, tak? I wygrywa ten, co rzuci jednego kosza więcej albo mi jednego mniej straci. Podstawa logiczna. O, a po co w kontekście zespołu? A co to znaczy? Ja nie rozumiem tego zdania. No nie. No nie, no nie, no nie, no nie. I dlatego sobie to wrócimy, bo tam ja w jedną myśl zostawiłem całkiem. Przede wszystkim to gra indywidualna. Do trzynastego roku życia dziecko jest w układzie egocentrycznym, czyli zbiera informacje o sobie. Ja na to mówię trening samoskuteczności, czyli mimo że grają w kontekście zespołu, partnerzy, rywale i tak dalej są do różnych ro- rozwojowych rzeczy potrzebni, to jest sport indywidualny. Dopiero potem przechodzi układ afektywno-społeczny na społeczno-afektywny. Trudne rzeczy łatwiej powiem. Definicja piłki nożnej to gra jeden na jeden bez piłki. jeden na jeden bez piłki w atakowaniu i jeden na jeden bez piłki w bronieniu. I tu mamy starty, zatrzymania, zerwania krycia, obserwacje, nawroty, hamowania, zerwania krycia, uwolnienia, łamanie struktury obrony, linii obrońców i tak dalej. A tu mamy obrony ścisłe, luźne, zamknięte, w podwojeniu, we współpracy, kolory czarna, niebieska, żółta i tak dalej, i tak dalej. I to jest osiemdziesiąt osiem minut gry w piłce nożnej. Patrząc przy układzie jedenaście na jedenaście. Długo, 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 długo później to jest gra jeden na jeden z piłką w atakowaniu, czyli czucie piłki, kontrola piłki, podania, strzały, prowadzenie, gra jeden na jeden przodem, tyłem do bramki i tak dalej. I gra jeden na jeden w obronie, w fazie pierwszej, kiedy jestem pod piłką, w fazie drugiej, kiedy byłbym na równo z piłką i w fazie trzeciej, kiedy odpadam w jakichś tam działaniach kolejnych. I to jest z poziomu tego, co trener musi zrobić, czyli dać program nauczania. Co więcej, gra w piłkę nożną i tu ten kontekst drużyny jest ważny, bo to jest zbiór wzajemnych wpływów w atakowaniu i w bronieniu, czyli cała psychopedagogika. Ale to również są wzajemne wpływy atakujących na broniących i odwrotnie. Ale to jest też zbiór odpowiednich wpływów trybun, ławki, presji, trenerów i tak dalej, i tak dalej. I dopiero jeżeli rozumiemy podstawy wpływów na zawodnika w ten sposób, to zaczynamy wiedzieć, które narzędzia w którym miejscu będą działały.
Yeah, just call my name.